Dzieła Małgorzaty Mirgi-Tas wyglądają jak bogate freski, ale to nie malowidła ścienne, tylko obrazy uszyte z fragmentów tkanin. Romska artystka reprezentuje Polskę na tegorocznym Biennale Sztuki w Wenecji. To pierwszy taki przypadek. Żaden kraj nie wybrał dotąd romskiego artysty jako reprezentanta na tej słynnej wystawie.
I was so happy.
Jestem taka szczęśliwa.
I cannot believe that that happened, but actually, yeah, I believe in this project, and it was important that I know that everything what I want to tell is so strong, and this is about my family.
Nie mogę uwierzyć, że to się stało, ale wierzę w ten projekt. To dla mnie ważne, bo wiem, że wszystko, co chcę opowiedzieć, jest bardzo mocne. Chodzi o moją rodzinę, o moją społeczność, o Romów i o normalne życie. Małgorzata Mirga-Tas w swojej twórczości patchworkowej uwiecznia ludzi wokół siebie, a także różnorodność powiązań. Prawie wszystkie tekstylia pochodzą od rodziny i przyjaciół.
There is two boys, I know them.
To są dwaj chłopcy, znam ich. Są z wioski niedaleko tej, w której mieszkam.
These are from another Roma village where close of mine in Czarna Góra, where I live.
Skorzystałam z używanego materiału, ale nie tylko. Niektóre części pochodzą również z mojej sukienki.
And there is, and I used to clothes from second clothes, but not only.
Używam swoich ubrań, ubrań mojej matki, ubrań mojej siostry, po prostu z ładnych ubrań. One tego nie chcą, ale ciągle je proszę, żeby dały mi to czy tamto, bo kolory są tak mocne i bardzo mi się podobają.
And you see there like some part is from my dress, yeah.
To także sygnał dla Romów, by szanowali swoją kulturę, by znali swoją wartość mimo wszelkiej dyskryminacji. Dla kuratorów polskiego pawilonu Romowie mają stałe miejsce w świecie sztuki. Tym bardziej znaczący jest sukces Małgorzaty Mirgi-Tas i jej wystawy Ponowne zaczarowanie świata.
So it's not only first time a Roma artist is representing Poland, it's also the first time any Roma artist is in a national pavilion in the 127 years history of the Venice Biennial.
To nie tylko pierwszy raz, kiedy artysta romski reprezentuje Polskę, to także pierwszy raz w 127-letniej historii weneckiego Biennale, kiedy jakikolwiek artysta romski jest w pawilonie narodowym.
So this is an honor for us as curators to be able to be part of this history making.
Dla nas, kuratorów, jest to zaszczyt, że możemy być częścią tworzenia tej historii. To ważne, ponieważ pokazuje to perspektywę mniejszości, a mniejszość romska jest największą mniejszością europejską.
And it's also very important because it represents a minority perspective.
Liczy 12 milionów osób.
The Roma minority is the largest European minority, counting 12 million people.
Jeśli więc kraje europejskie mają ze sobą coś wspólnego, to jest to również kultura romska. To właśnie stara się przedstawić nasz transeuropejski i transnarodowy pawilon.
So actually, if European countries have something in common, it's also Roma culture.
Aby zapoznać publiczność z większą liczbą romskich artystów, Europejski Instytut Sztuki i Kultury Romów zorganizował wystawę poza terenem Biennale. Zwiedzający mogą tu zobaczyć m.in. artystkę performance Michaelę Dragan lub Eugena Raportoru z jego wystawą Uprowadzenie z Seraju. Jest jednym z najważniejszych współczesnych malarzy w Rumunii.
E foarte importantă această prezență, pentru că noi suntem peste tot.
Nasza obecność tutaj jest naprawdę ważna. My, Romowie, jesteśmy utalentowanymi ludźmi, których należy wspierać i zachęcać do działania.
Trebuie să fim ajutați,
Wtedy też będziemy mogli udowodnić, jak wielka jest kreatywność, która w nas tkwi.
să fim promovați, ca să demonstrăm că, într-adevăr,
Do włoskiego miasta przyjechało wielu Romów, nie tylko po to, by świętować sukcesy swoich artystów, ale także po to, by pokazać, że światowej sławy wydarzenie artystyczne, jakim jest Biennale, powinno również zapewnić godne miejsce kulturze romskiej.